Dwunasty tom, dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Trzy FIAT, które mają odzwierciedlić Trójcę Przenajświętszą na ziemi, zostały zapoczątkowane w tajemnicy między Bogiem a jednym tylko stworzeniem. Następnie są ukazywane innym. Czułam się unicestwiona, myśląc o błogosławionym FIAT. Jednak mój ukochany Jezus chciał zwiększyć moje zmieszanie. Wydawało mi się, że chce się ze mnie pośmiać, proponując mi rzeczy zaskakujące i niemal niewiarygodne. Czerpię przyjemność, widząc, że jestem zmieszana i że jeszcze bardziej odczuwam swoją nicość, a co gorsza, jestem zmuszona w imię posłuszeństwa o tym napisać. Jest to dla mnie największą udręką. Tak więc, kiedy się modliłam, mój słodki Jezus oparł swoją głowę na moją i podparł ręką swoje czoło. Światło zaś wychodzące z jego czoła powiedziało do mnie: Córko moja, pierwszy FIAT został wypowiedziany przy dziele stworzenia bez udziału żadnego stworzenia. Drugi FIAT został wypowiedziany przy odkupieniu. Chciałem pośrednictwa stworzenia i wybrałem moją mamę jako spełnienie drugiego FIAT. A teraz, aby wypełnić cały plan Boży, chcę wypowiedzieć trzeci FIAT i pragnę wypowiedzieć go za Twoim pośrednictwem. Wybrałem Ciebie do wypełnienia trzeciego FIAT. Ten FIAT dopełni chwały i czci FIAT stworzenia i będzie potwierdzeniem i rozwinięciem wszystkich FIAT oraz FIAT odkupienia. Te trzy FIAT odzwierciedlą Trójcę Świętą na ziemi, a ja uzyskam FIAT voluntas tua jako w niebie, tak i na ziemi. Te trzy FIAT będą nierozłączne. Jeden będzie życiem drugiego, będą jednością w Trójcy, a jednocześnie odrębni od siebie. Moja miłość tego pragnie, a moja chwała tego wymaga, gdyż po uwolnieniu z łona mojej twórczej mocy dwóch pierwszych FIAT, moja miłość pragnie uwolnić trzeci FIAT. Ja zaś nie mogę już dłużej wstrzymywać mojej miłości i pragnę uwolnić trzeci FIAT, aby zakończyć dzieła, które ze mnie wyszło. W przeciwnym razie dzieła stworzenia i odkupienia byłyby niedokończone.
Kiedy to usłyszałam, byłam zmieszana i jakby zamroczona i powiedziałam do siebie, czyż możliwe jest to wszystko? Jest tak wielu, a jeśli to prawda, że mnie wybrał, wydaje mi się, że jest to jedno z typowych szaleństw Jezusa. A w dodatku, czego mogłabym dokonać lub co mogłabym powiedzieć, będąc w łóżku na wpół kaleka i nieudolna w tym stanie, w którym się znajduję? Czy mogłabym stawić czoła temu FIAT stworzenia i odkupienia, który jest różnorodny i nieskończony? Skoro mój FIAT ma być podobny do dwóch pozostałych, to muszę biec wraz z nimi, pomnażać się wraz z nimi, czynić dobro, jakie oni czynią, oraz splatać się wraz z nimi. Jezu, pomyśl nad tym, co czynisz. Ja nie jestem w stanie wiele dokonać. Ale któż mógłby opisać wszystkie niedorzeczności, które wypowiadałam? Mój słodki Jezus powrócił i powiedział do mnie: Córko moja, uspokój się. Ja wybieram, kogo chcę. Wiedz jednak, że zaczynam wszystkie swoje dzieła między mną a jednym tylko stworzeniem. W dalszej kolejności są one rozpowszechniane. Kto był w rzeczywistości pierwszym widzem FIAT mojego stworzenia? Adam, a potem Ewa. Z pewnością nie była to wielka rzesza ludzi. Po wielu latach tłumy i rzesze ludzi były jego widzami. A przy drugim FIAT tylko moja mama była jedynym widzem. Nawet święty Józef nic nie wiedział, a moja mama znajdowała się w takim stanie jak twój. Taka była wielkość twórczej mocy mojego dzieła, jaką w sobie odczuwała, że była zmieszana i nie czuła się na siłach, by komuś o tym powiedzieć. A jeśli później święty Józef się o tym dowiedział, to dlatego, że ja mu to objawiłem. Tak więc w jego dziewiczym łonie, jak nasienie, zakiełkował ten FIAT, utworzył kłos i się rozmnożył, a następnie wyszedł na światło dzienne. Ale ilu było widzów? Bardzo niewielu. W domku w Nazarecie jedynymi widzami byli moja droga mama i święty Józef. Potem, gdy moje człowieczeństwo dorosło, ukazałem się i dałem się poznać, ale nie wszystkim. Następnie mój FIAT został jeszcze bardziej rozpowszechniony i nadal będzie rozpowszechniany.
Tak samo będzie z trzecim FIAT. Zakiełkuje w tobie i utworzy kłos. Tylko kapłan będzie o tym wiedział. Potem kilka dusz, a następnie coraz bardziej się rozprzestrzeni i przejdzie tę samą drogę, co stworzenie i odkupienie. A im bardziej się czujesz przytłoczona, tym bardziej kłos trzeciego FIAT w tobie wzrasta i się rozwija. Bądź więc czujna i wierna.